Siemanko!
Cześć, to jest program Kameralnie, a my jesteśmy w trochę, no może nie nawet trochę, zimowej aurze, bo dzisiaj zmieniła nam się troszkę koncepcja niestety. To jest nasz już drugi film. Pierwszy już widzieliście, bo jest już na kanale. No ale mamy dzisiaj płytę poślizgową na całym torze, także będziemy się dzisiaj uczyć, jak się jeździ zimą, jaki tor jazdy najlepiej dobierać.
Wziąłeś łyżwy, bo <laughs> patrzę na to, co tu się dzieje, więc
<laughs> No właśnie nie wziąłem, ale można sobie jeździć.
tak, będzie ekstremalnie dzisiaj. Oczywiście nie będziemy robili jakichś gigantycznych prędkości, bo wypaść z tego toru to żaden problem, ale postaramy się mimo tej mocy spróbować okiełznać ten samochód, bo tak, obiecywałem Ci, że zabiorę Cię na tor.
No. Będziemy jeździć moim właśnie. Tak.
Mieliśmy trochę inny pomysł, miało być trochę więcej upalania, ale dzisiaj będzie upalanie, ale pod kontrolą i to taką bardzo mocną.
Właśnie. Tak. Ustawienie fotela. Tak jak już mówiłeś, dobra, pas zapiąłem prawidłowo.
Tak, właśnie, dociągnięty, dociągnij sobie, wiesz, tylko w dobrą stronę, bo niektórzy w drugą ciągną.
Dociągnięty pod kurtką.
Pierwsze okrążenie przejedź sobie, wiadomo, wolno, tak żeby wyczuć po pierwsze auto w tych warunkach i wyczuć ten tor. Tym bardziej on jest dzisiaj bardzo zdradliwy. Zobacz, masz kawałek suchego, a tu już w zakręcie już się zaczyna coś dziać, więc trzeba dość mocno uważać. Bardzo dobry wybór dzisiaj, miękkie obuwie. Im cieńsza podeszwa do samochodu, tym lepsze czucie gazu, hamulców, tu trzeba uważać.
Tak.
Bardzo dużo daje ustawienie fotela, bo dzięki temu właśnie masz, dobrze masz fotel ustawiony, bo masz swobodną pracę rąk na kierownicy.
No, warunki się różnią znacznie od tych, od których miałem tutaj przy jeździe GTR-em. Wtedy to wiesz, to mogłem sobie tutaj sporo pozwolić.
Tak. Ale dobrze, mamy jedną wielką płytę poślizgową dzisiaj, tak?
Tak.
Dzisiaj jest naprawdę tutaj bardzo skrajnie i ekstremalnie. Tak, redukcja wcześniej przed zakrętem, żeby już wysprzęglić samochód, żeby dojechać. Właśnie dlatego dobre jest przy takim dojeżdżaniu w zakręt, jak przed zakrętem właśnie lekko dohamowujesz, czyli przednią oś sobie dodatkowo wtedy dociążasz. Ona ma, mimo tego lodu, powinna mieć chociaż trochę lepszą <laughs> trakcję, tak? Tutaj mamy, widzisz, ten wielki zakręt. Wiesz, czemu tu jest tyle opon? Bo tu nowy Focus RS wypadł.
Bo ludzie wypadają.
Masz opony zimowe, widziałem w dobrym stanie, tylko nie ukrywajmy, przy tego typu warunkach atmosferycznych ta opona coś daje, ale to jest dodatek bardziej, tak? Dodatek do umiejętności kierowcy. I jak już widzisz, że wypadasz, awaryjne najlepiej wtedy hamowanie, bo tutaj byłoby się ciężko wyciągnąć gazem. Ja Ci pokazywałem przy tym moim pierwszym przejeździe. W zakręcie, w poślizgu, na takim śliskim, jakiekolwiek dodanie gazu przy skręconych kołach działa jak katapulta, wypadasz od razu, podsterowność, czyli Cię tak zwanym płużeniem wynosi na zewnątrz.
No.
Ale widzę dobrze, ruchy na kierownicy tak.
Szkółka jazdy!
Tak. Widzę ruchy na kierownicy wyćwiczone, nachwyt szosowy. Niektórzy mówią, po co właśnie taki nachwyt szosowy? Właśnie po to, że w momencie nawet skrętu masz pełną możliwość kontroli nad pojazdem.
Ja lubię tę kierownicę, bo ona jest mała i wyzbyta wszystkich pierdół.
Tak, tak.
Nic mi tu nie przeszkadza, niczego nie włączę przypadkowo.
Nie tak jak w nowych Oplach. Ta kierownica, tak patrzysz, co jest od czego, tak?
Tak. Ten samochód wbrew pozorom, powiem Ci, jest bardzo surowy.
Mhm.
Bo rzeczywiście, jak teraz popatrzymy na wszystkie auta, które teraz wychodzą, to wiesz, sport mode, tak, wszystkie tego typu drift mode, tutaj burnout mode.
Te systemy, tak. Aha.
Tutaj nie ma nic, jest analogowy, ręczny, zwykły, tak.
Jest, w końcu. To jest, znaczy w końcu, to jest rzadkość, tak?
Przy kierownicy masz jeden tryb jazdy, żadnych bajerów, żadnych włączników i zero przycisków przy kierownicy i to jest idealne.
Mhm. I masz najważniejszy tryb jazdy, umysł, tak?
Tak.
Bo to jest, wiesz, można mieć naprawdę auto z genialnymi systemami. Wtedy jak widzisz, że już cię wynosi, odpuszczenie, w skrajnych przypadkach awaryjne hamowanie. Jak się szerzej wchodzi, jak każdy zakręt szerzej wchodzisz, to możesz sobie łatwiej go ściąć i masz większy pogląd sytuacji na dany zakręt. Tu też opony właśnie ustawione, żeby trochę przyhamować co po niektórych kierowców. Więc prawda jest taka, w takich warunkach, czy w ogóle w warunkach jakiegokolwiek śniegu, każdy naddatek gazu jest zgubny, to nic nie daje.
Mhm. Czuję.
Tak, i to jest, sam widzisz, wiesz dobrze, jak twoje auto jeździ, jaką masz moc w tym samochodzie, a sam widzisz, że każda próba każda próba gdziekolwiek dodania gazu w zakręcie kończy się tym, że się zastanawiasz, jaki jest numer do ubezpieczyciela.
Tak.
<laughs>
Przed chwilą mieliśmy taką sytuację, bo jak się domyślam, nie tylko istnieje jeden patent na wychodzenie z uślizgu.
Przede wszystkim starajmy się nie doprowadzać do takich sytuacji, od tego zacznijmy, czyli stosujmy bardziej właśnie w warunkach zimowych jazdę defensywną. Gdy zdarzają się takie sytuacje, tak jak powiedziałem, przed zakrętem zróbmy sobie wtedy lekkie dohamowanie po to, że jakkolwiek hamujemy, automatycznie dociążamy przednią oś. Tak są rozłożone siły hamowania w nowych autach, że zawsze i szybciej się zużywają hamulce przednie niż tylne, ze względu na to, że większy nacisk przez korektory hamowania idzie na przednie koła.
Mhm.
Drugie, jeżeli widzimy właśnie taki zakręt, ratowanie gazem przydaje się w motorsporcie, wiesz, w takich warunkach codziennych trzeba być naprawdę dobrym kierowcą, żeby poradzić sobie z czymś takim, więc w większości przypadków ja zalecam awaryjne hamowanie. Tu można próbować jeszcze hamulcem ręcznym gdzieś tam się wspomóc, jeżeli już gdzieś ci się auto źle układa, żeby tam trochę je ustawić, ale Tu trzeba być dobrym kierowcą pod to, tak?
Jakbym miał taki ręczny na przycisk, to bym już gówno zrobił.
Znaczy wiesz, warto dodać, to ja mam w Lagunie na przykład elektryczny, teraz ręczny, warto dodać, że on mi w takiej sytuacji nic nie pomaga, bo w większości nowych samochodów ręczny elektryczny działa na 4 koła.
Aha.
I mało kto o tym wie, ale przy ręcznym elektrycznym, gdy przytrzymasz przycisk powyżej 1 sekundy, działa awaryjne hamowanie. Czyli takie maksymalnie walnięcie w pedał hamulca. Im mniej pracujesz na kierownicy, tym lepiej jedziesz.
Tak.
Im mniejsze skręty, żadne dokręcanie w zakrętach, jak już ktoś właśnie, a propos jeszcze tych uślizgów, jak ktoś widzi, że już wpada w poślizg, jeszcze kierownicę dokręca. Zwróćcie uwagę, półżycie i jeszcze bardziej skręcacie koła. Auto i tak sunie, nawet system stabilizacji toru jazdy nie wyczuwa, że samochód jest w poślizgu, więc nie ma sensu dokręcać kół, to nic nie daje.
No dzisiaj jest masakra, ale to jest, wiesz co, dobra lekcja.
Tak, zastanawiałem się, czy wjechać właśnie przed nagraniem, mówię, pojeździmy sobie na torze, mówię, a później wjedziemy na płytę poślizgową, ale nie ma sensu.
No właśnie. Tak, <laughs> nie ma sensu, <laughs> już jest wystarczająco.
O widzisz, dodajesz gazu w zakręcie
I leci.
i kontrola twoja jest już minimalna nad samochodem. Dobra lekcja podczas jazdy tutaj. Chodzi mi o to, że człowiek dopiero widzi, zobacz, masz 270 koni w tym samochodzie, a dzisiaj nie wykorzystujesz 40, tak?
Tak.
Do czego jeszcze warto tu nawiązać? Do systemu ABS. Coraz więcej osób ma system ABS w swoim samochodzie.
Tak.
Musimy pamiętać o tym, że co nam daje ABS? Czy skraca drogę hamowania ABS? Wydłuża? Jak myślisz?
Czy skraca drogę hamowania, czy wydłuża?
Aha. To Ci pomogę odpowiedzieć.
No pomóż.
Nie ma złotej zasady. Raz skróci, raz wydłuży. To nie jest główna zasada działania systemu ABS.
Aha.
Główną zasadą działania systemu ABS jest to, że ten system podczas hamowania w zakręcie pozwala Ci trzymać kontrolę nad samochodem.
Okej.
Bez ABS-u wypadasz, a tutaj niektórzy mówią, coś mnie mrowi pod nogą, tak?
<laughs>
<laughs> A to znaczy, że ABS w tym momencie działa, czyli wtedy awaryjnie hamując masz możliwość sterowania. Jak się zapala lampka od stabilizacji toru jazdy, niektórzy mówią, o, już zaczyna działać, a to nieprawda. Jak lampka się pali, to znaczy, że system już Ci daje informację, że on już działa chwilę wcześniej, on już sobie nie radzi. Gdy wpadasz w poślizg, skręcasz i masz na przykład koła ustawione w prawo, to Twój komputer w samochodzie robi wszystko, tak dohamowuje Ci konkretne koła, żebyś Ty jechał w prawo.
No.
No i część osób robi tak, lewo, prawo, lewo, prawo i Twój samochód nie wie, co robić. Więc jeżeli już chcesz w którymś kierunku jechać i widzisz, że gdzieś tam się uślizgujesz, mimo wszystko tą kierownicę starać się na tyle, na ile możliwe trzymać w jedną stronę, no chyba że naprawdę jest potrzebne jakieś skontrowanie, to wtedy.
Mhm.
W naturalnych warunkach powiedziałbym, że ci się sprzęgło ślizga, ale... W zakrętach. Ostrożnie. Zobacz, prędkość żadna. Żadna prędkość, nie?
Żadna, a po prostu lecę.
Zobacz, nic, nic, a już brakowało kontroli w tym wszystkim, więc...
To jest to, czego się uczyłem jeżdżąc Lambo na torze. Możecie ten film oczywiście zobaczyć.
Mhm.
Tam z Irkiem z Driving Experience jeździliśmy Huracanem. No i właśnie uczyliśmy się takiej jazdy, ale oczywiście no już po suchym torze, no to było lato.
Aha.
Było bardzo gorąco wtedy. Ale właśnie to jest to, że jazda po torze polega na planowaniu sekcji zakrętów, nie tylko następnego zakrętu.
Gdy nie znamy zakrętu, bo na przykład możemy nie znać, warto wcześniej sobie dohamować.
No.
Ja na przykład polecam, widzisz, masz nawigację w samochodzie.
Co prawda nieaktualną, <laughs> ale mam.
Fajny... Oj tam, oj tam, ale wiesz co, fajny bajer, wiesz pod jakim kątem, że jak jedziesz, mniej więcej widzisz, jak się zakręty układają na drodze. Wiesz, to jest dobre, szczególnie chociażby wieczorem, gdy tego nie widać dobrze, jak warunki drogowe wyglądają.
Mhm.
Dzisiaj można byłoby tu Lambo ustawić, twojego GT, ten mówię GTR-a, życzę ci, <laughs>
Ja jeszcze trochę, spoko.
twojego RCZ R-kę i zobacz, moc nie ma tutaj żadnego znaczenia. Powiem tak, czułem się spokojnie, masz opanowanie za kierownicą, czuć było, że jak się gdzieś coś tam działo, to od razu ruchy rąk na kierownicy były gdzieś tam już naturalne, tak, ale dzisiaj ten tor jest inny.
Do poćwiczenia jest na pewno wiele. Ja jeszcze będę wpadał. Dziękuję Ci bardzo, bo dzisiaj to jest naprawdę, naprawdę dobra lekcja.
No jasne, zapraszam.
Jak ktoś ma oczywiście okazję przyjechać na taki tor i sprawdzić się choćby swoim samochodem, choćby swoją Skodą Octavią, no to myślę, że warto.
Tak, to nie ma znaczenia. Wiesz co, ja tu przyjeżdżając, gdy na przykład sam ćwiczę tu na torze, jak widzę, gdy niektóre osoby przyjeżdżają na jakieś track day'e Yarisem w dieslu, przeróżnymi autami.
No.
Nie wstydźmy się tego, jeżeli jest taka możliwość, bo niektórzy mówią, że wjazd na tor jest drogi. Nie, jak się zapiszemy na jakiegoś track day'a kilkugodzinnego, to nie są jakieś duże koszty, a można naprawdę w fajny sposób poczuć swój samochód, tak?
Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki wielkie.
To był nasz drugi film, oczywiście, bo nie ostatni.
Nie ostatni. Tak.
Oczywiście Facebooki, Instagramy, Snapchaty
Tak. Ojej, ile tego. I łapka w górę dla mistrza.
i łapka w górę przede wszystkim <laughs>
<laughs>
dla mistrza prostej. Dziękujemy bardzo i do widzenia, cześć.
Dzięki. Cześć. Niektórzy mówią, a na zimę kupię sobie auto z napędem 4x4, będzie mi się lepiej jeździło.
No właśnie, kwestia napędu.
Owszem, lepiej będzie ci się ruszało, ale w zakręcie to już takiego dużego znaczenia nie ma. Wiesz, po prostej to każdy potrafi jeździć. Sztuką jest to dobrze ogarnąć w zakręcie, tak.
Widać to na trasach, jak się jeździ.
Tak.
Panowie przedstawiciele handlowi to są mistrzowie prostej.
Najszybszych samochodów. Wiesz co, tutaj byłaby chyba, jakby ich tu sprosić wszystkich, to byłaby selekcja naturalna.